Siemano widzowie, z tej strony Wojtix. W dzisiejszym odcinku będę grał w nową grę na moim kanale Robocraft. Jest to nowa gra na moim kanale, więc co? Ja tutaj już sobie gram. Na ten czas, gdy mi to się ładuje, to możecie zostawić suba, łapkę w górę. No a wiedzcie, że jeśli w to gracie, to to się trochę ładuje, więc ja wam zrobię cięcie i widzimy się, jak już mnie załaduje. Dobra widzowie, załadowało już nas do gry, już mnie załadowało do gry, więc teraz pokażę wam mniej więcej, o co w tym chodzi. Ogólnie to jesteście jakimś tam robotem przez siebie stworzonym albo jakimś innym i waszym zadaniem jest wyeliminowanie przeciwników. Tutaj macie różne działa, ja akurat w tym robocie dużo nie mam. Tego robotu oczywiście ja sam nie tworzyłem. O, i zobaczcie, tu się tak strzelacie z innymi. Ty, ten dostał. Nie. On dostaje. Dobra. Wyeliminowany. Dobra, no to ja raczej też będę. Uj. Co jest? Dobra. Nie. Nie. Dobra, no to już po mnie. <coughs> No to już dedłem. Ale tutaj poobserwujemy moich tych teammateów. Okej. No ja nie wiem, o co oni robią. Co ten robi? Czemu oni się tak chowają w ogóle? Nie rozumiem, o co wy robicie?
Dobra, widzowie, tą grę już opuszczam. Okej. Dobra, to sobie teraz czymś innym zagramy. I ogólnie poza odcinkami może będę robił jakieś te roboty sobie będę tworzył. Ale będę starał się to robić bardziej na odcinkach. Ale wiecie, może coś tam będę robił. Tutaj jakiś pojazd taki, który wytrzyma. Taki latający. Nie wiem. Dobra, spróbujemy z tym. Może ten będzie lepszy. No i widzicie, widzowie, tutaj znowu czekamy, więc ja wam zrobię cięcie i widzimy się znowu, jak to ten minie ten czas odczekiwania. Dobra, widzowie, już jest. Już jest, już jest. Gra.
The battle for Tharsis Rift has begun.
Dobra, my. To jest jak bardziej jak jakiś łazik. Jeździ to. Dobra, nie jest to jak ten, jak to się nazywa, ten na nogach robot i mi się nim ciężej gra. Nie wiem, jeszcze tego latającego spróbujemy. No, traf w niego! Nie, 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 nie. Dobra, nie, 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 nie giń.
Nie. Uciekaj tym. Aha, bo ja i ktoś jeszcze, jakiś teammate zostaliśmy. Nie. Ja mam 5% HP. Nie, dobra. Dednę? Dednę czy nie dednę? Bo dużo tutaj się nie ruszę, nie? Dobra. Pokonałem go. Nie wiem jak. Ja mam... Nie mam jedną armatę i ja mam 5% tego zdrowia, no to tam, no to dobra, no to po mnie już. Oni już raczej podejrzewam, że jadą górą. Nie wiem, jeszcze tego. A nie, oni nie jadą. Oni jadą czy nie jadą? Ja teraz nie widzę. Oni chyba czekają, aż ja albo mój teammate się tam. Ojej, oj, no to już raczej po mnie. No nie no, ruszaj się. No nie, co ty robisz? Dobra. No to ja nie wiem, jak ja mam sobie poradzić, nie? Ja no co tyle z tego meczu, ja nie wiem. Help. No to proszę, help. No to dużo to ja nie zrobię, nie? No zbliżcie się.
Mój w ogóle na mapie gdzieś odjechał. No, proszę, pokonajcie mnie. Ja się nie ruszam. Ja nie wiem, co ja tu zrobię. No, proszę, proszę. Pomóżcie ktoś, albo ten to ja nie wiem, co robi. Ci to się boją, jakby nie wiem, co zobaczyli. Oni przejmują strefę, czy co? Dobra widzowie, wiecie co, żeby was tu nie zanudzać, to ja już... No to ja już tutaj ten... Ja stąd wyjdę. No, ja już wyszedłem, bo ja już nie. Dobra widzowie, a to może byśmy... Nie wiem, co teraz zagramy tym jeszcze jednym, tym takim latającym i to już będzie powoli koniec. Dobra, to... Dobra, okej. Dobra, zobaczmy. Może tutaj chociaż tak nie pójdzie źle. Mam nadzieję, że ten będzie lepszy taki. No i widzowie, tutaj ładowanie, to ja was tu nie będę zanudzać, tylko zrobię wam cięcie. Dobra widzowie, już jest bitwa, za chwilę jest bitwa. Już tutaj włączyłem. O, już mnie wczytało. No, już mnie wczytało, więc lecimy.
The battle for Tharsis Rift begun.
Okej. Bardzo dziwne te <clears throat> działa. Nie wiem, czy to może jakoś wyżej latać. Dobra, ładujemy. Ale on się kręci.
Dobra, kolejny. Dobra, ja poczekam, aż mi to się załaduje. No. A, i to jest ostatni i będzie win. Okej. Victory. Szybka gra, dosyć. Dobra, widzowie, to już w sumie jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc co, trzymajcie się i pa!